Witam Was serdecznie, MAX PAYNE kropka P L przedstawia Drift dwadzieścia jeden symulator tuningu samochodowego. No, jeżeli chodzi o tą grę, to naprawdę można tutaj spędzić sporo czasu, żeby ten samochód tutaj złożyć, stuningować, wytestować i też tutaj się zająć tym projektowaniem. Chodząc tutaj po tym całym garażu, jeszcze coś takiego fajnego, ciekawego tutaj znalazłem. Oprócz tutaj tych wszystkich stołów potrzebnych, tych narzędzi, tego wszystkiego, co tutaj się znajduje, jak u każdego mechanika, można przecież tutaj też sobie otworzyć te całe bramki, otworzyć sobie drzwi, tą brameczkę chyba też, też, też można tutaj ją otworzyć, wyjść po prostu na zewnątrz, zobaczyć, co oprócz tego warsztatu, poza warsztatem też tutaj jest. I tutaj mogę powiedzieć tak, no bardzo mi te bloki przypominają taką Amerykę, naprawdę. Szkoda, że tutaj tej bramki nie można otworzyć, bo jakby można było tą otworzyć bramkę, no to fajnie by było. Wskoczyłbym do tej fury, pojeździłbym sobie takim, e, wytestowałbym po prostu ten samochód, jeżdżąc sobie po prostu po tym mieście. No myślę, że twórcy jeszcze mają tutaj czas, żeby pomyśleć o czymś takim. Byłoby to naprawdę bardzo fajne i w tym odcinku sobie pojeździmy. No, oprócz tego zauważyłem jeszcze coś fajnego, bo można oprócz tej Mazdy jeszcze mieć inne samochody i może tutaj e, jeszcze pokażę. E, to było tutaj. Nowy samochód. No, tutaj są nowe samochody, jest sklep, można kupować. Ja tutaj mam piętnaście tysięcy kredytów, więc mi troszkę bra- będzie brakować. I tutaj Silvia S piętnaście. Jest tutaj B M W E czterdzieści sześć. Jest tutaj Subaru. I mogę tutaj też tak zauważyć, że wszystkie samochody kosztują dziesięć tysięcy, więc tutaj e, najlepiej wziąć taki samochód, który chyba jest najlepszy w driftowaniu. Mm, kolejny tutaj jest mój akurat, e, R X osiem. No myślę, że twórcy jeszcze tutaj jest miejsca, żeby jeszcze kilka fajnych, ciekawych e, samochodów tutaj wprowadzić. Ja na razie nie będę kupować, bo mnie naprawdę będzie brakować, a chciałbym jeszcze tą swoją Mazdę M X pięć bardziej stuningować, więc z tego wyjdę sobie. No te wczytywanie, wczytywanie tej gry naprawdę mogę powiedzieć, że jest troszkę długie, jeżeli chodzi o to wszystko. A zauważyłem, że mi nawet tutaj te wszystkie bramki się e, pozamykały, więc dobra, przechodzimy do wyścigu.
Mhm. No to mamy tutaj tą Mazdę, mamy tutaj ten tor. Ostatnio chyba jechałem tutaj i myślę, żeby sobie tutaj pojechać i po prostu pokazać te wszystkie tory, które, które tutaj gra ma do zaoferowania. Dobra, niech będzie ta trasa. Już ją tutaj zaznaczyłem. OK. Nie, to jest ta trasa. Enter. Aha, za każdym razem trzeba Enter nacisnąć, bo naprawdę się tutaj może nie wczytać, że tak powiem. Nie myszką, tylko normalnie Enter. To niech będzie ta trasa, którą sobie, kurde, zaś tutaj się wczytała. O, teraz. I tutaj można dać coś takiego jak swobodna jazda, czyli możemy sobie pojeździć, potrenować, jak ta, jak ten samochód nam się tutaj spisuje. Pojedynczy przejazd, no to tutaj wiadomo, jest związany z tutaj najwięcej punktów wybranego odcinka podczas przejazdu, trzy rodzaje stref prędkości, im większa prędkość, im więcej punktów zdobędziesz, driftowanie, miejsce, w którym należy driftować oraz jakiś point, miejsca na torze i w ogóle. Dobra, tutaj już wiem, że to jest pojedynczy przejazd. Myślę, że na początku pojadę ten pojedynczy przejazd, zobaczymy, co to w ogóle jest. A się ikonka taka zmieniła, już mamy ten kask i tutaj można sobie te pojedyncze takie drugi przejazd, trzeci, czwarty, piąty. Bardzo mi to tak przypomina, jakbym normalnie weszedł w takiego typowego Colina, W R C lub po prostu takie gry związane właśnie z takimi odcinkami, etapami przejazdu. Więc może tutaj przejadę sobie i zaczynamy. Szkoda, że tutaj nie ma muzyki, tylko muzyka w tej grze jest na początku gry, przed wejściem i przed kontynuowaniem. No, no to jedziemy. To było wszystko? No nie wierzę, to było wszystko. No i od razu za, zaliczyłem yy, przejdź do garażu. Zmień kamerę, tabem. A tutaj z maski mogę tutaj zmienić kamerę, chociaż nie pokazywałem tej kamery, ale myślę, że... O, teraz pokażę tą kamerę. Jest z takiej perspektywy ta kamera. Dobra, niech on sobie tutaj do końca przejedzie. O, w tym miejscu i sobie teraz pokażę kamerę. Czyli z maski, tutaj z przodu, tu jeszcze inaczej jest, tutaj z pozycji kierowcy, od środka.
Już jest bez rąk. No i tutaj jest pewnie z perspektywy kasku. No dobra, ja tutaj oczywiście sobie przejdę do garażu. Szkoda, że jest cały czas przejście do garażu za każdym razem. Nie ma czegoś takiego, że kontynuacja i następny na przykład odcinek, następny etap. To za każdym razem trzeba po prostu sobie tutaj to zmieniać, bo jak ja bym teraz nie, za, nie dawał tego, tylko bym sobie dał y, start, to cały czas powtarzam ten pierwszy odcinek, niepotrzebny. Dobra, ten drugi teraz sobie zaliczymy. Ciekawe, czy mi się uda. Pojedynczy przejazd. Dobra, rozpoczynamy to. A, wygląda na to, że ostatnie zmiany w samochodzie nie zostały oficjalnie zarejestrowane. Przenieś samochód do garażu, następnie przejdź do parametry samochodu i zweryfikuj osiągi swojego samochodu. O, tutaj chyba jest coś na rzeczy. Trzeba chyba będzie tutaj ten samochód sobie tutaj, maksymalna dopuszczalna moc. O, tutaj to jest to, bo tutaj by pisało bez wymagań. Tu jednak jest moc pięćset i chyba będę musiał tutaj posprawdzać. Jeżeli tutaj mam moc pięćset, to jest pięćset, to jest czterysta pięćdziesiąt, to tak jakbym mógł powiedzieć, że moje osiągi samochodu muszę sobie tutaj no, zmniejszać, zwiększać. No, można powiedzieć, tutaj działa na myślenie, naprawdę ta gra, bo tutaj bym musiał teraz przejść do hamowni, pracować nad tym całym silnikiem, pracować nad tymi, że tak powiem, nad skrzynią biegów, żeby po prostu tą moc zmniejszyć tego samochodu. Czyli bardzo fajnie tutaj zrobili twórcy. No dobra, no to jeżeli nie, nie mogę tutaj tego pojedynczego przejazdu, to może się zajmiemy tymi próbami czasowymi i oczywiście tą e, swobodną jazdą. Dobra, ja sobie tutaj próbę czasową wezmę i weźmiemy sobie, bo już ten tor było widać, to może weźmiemy tego Nord. O, zaznaczę, dobra, już jest zaznaczone, próba czasowa i pojadę sobie tutaj, a tutaj akurat nie ma pokazanego. Brak. Tu też jest maksymalna dopuszczalna moc czterysta, siedemset, no tutaj będzie naprawdę konkretna moc, tysiąc dwieście koni. To już jest bardzo mocny, tysiąc sto i tysiąc sto. To może ten pierwszy, ja tutaj sobie ten etapek yy, przejadę, a później po prostu tutaj wezmę taką tą trzecią opcję, czyli nie próba czasowa, nie ten wyścig, tylko po prostu taka swobodna jazda. Rozpoczynamy. Ach, o, grzejemy, grzejemy. Jedziemy.
Zaliczyłem czy nie? O, nie zaliczone. A, to jest, to jest driftowanie, zapomniałem. No, tutaj trzeba punkty. Czas czternaście sekund, ale pięćset trzeba nadriftować. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. R. No, nie wiem, czy mi się to udało. O, też nie zaliczone. No, z tym driftowaniem mogę mieć tutaj nie lada problem. Ale spróbuję. Tak, źle nadriftowałem. Chyba mam samochód niezrobiony. Dlatego tutaj jednak jest srebro. Brakło, nie? Bo liczy się czas. Przejdę do garażu. Liczy się tutaj czas. Czas i driftowanie. No tutaj jednak z tego etapu będzie nieco trudniej, naprawdę z tej próby czasowej. Teraz sobie oprócz tej próby czasowej jeszcze zobaczę tą swobodną jazdę, bo tutaj na swobodnej jaździe to mogę tutaj wybrać dowolną trasę driftowóz i rusz, ruszaj na tor. Testuj swój samochód i doszlifuj swoje umiejętności za udział w sesjach treningowych. Dostaniesz trochę kredytów, które później możesz przeznaczyć na tuning samochodu albo zakup nowego auta. No dobra, ja sobie oczywiście tą swobodną jazdę tutaj wezmę i sobie wezmę jakąś inną trasę. To była, ta była, może tak jest, tutaj sobie pojadę. No akurat nie ma żadnego wyzwania, ale można sobie pojeździć, potrenować. O, zobaczyć, czy on się dobrze trenuje. O, swobodna jazda. O kurde. Ciekawe, czy można dachować. Jak tutaj była zmiana kamery? Już nie pamiętam. A, jest na C. O, z takiej perspektywy. Kierowca. Ale jest, jest. On rusza tutaj to wszystko. Tak jak mówię, jakby ktoś yy, jechał tutaj, e, używając kierownicę, no to naprawdę jeszcze lepiej będzie tutaj miał. Będę musiał tutaj troszkę klawiaturę pozmieniać klawisze, bo naprawdę on nie chce tutaj trochę mi wchodzić. Dobra.
Te driftowanie, naprawdę. Troszkę go tak ścina, jak na tej trasie. Na betonki, no właśnie, na betonki się zawsze wjeżdża, bo wtedy od razu jest podatny na takie driftowanie ten samochód. Dobra, hamujemy. No, wychodzę z tego do garażu, daję. Zarobiłem jakieś w ogóle kredyty, bo mi się chyba nie wydaje z tego, bo to już było, to już było. Teraz będzie kolejna trasa, ta piąta. Rozpoczynamy. Ja tak właśnie myślałem, żeby tutaj nie tylko zrobić takie drifty, ale też dragi. Naprawdę fajne by to było. Chyba na początku jechałem na tej trasie, naprawdę. A, mi tutaj ścina. Chyba jednak będę musiał tutaj popracować nad tuningiem, żeby to wprowadzić w takie driftowanie konkretne. Jadę sobie tutaj. Teraz dokładnie. No, nadriftowałem troszkę, ale też tu chyba zauważyłem coś jeszcze jednego. E, tutaj chodzi o te opony, naprawdę. Jak tutaj myślę, że jak zmienię opony, to pewnie będę mógł po prostu lepiej sobie tutaj podriftować. Aha, tutaj zapomniałem, jak tutaj było, bo ja niestety na klawiaturze muszę sobie zobaczyć, jak to jest wsteczny, naprawdę, bo zapomniałem. W S, S Q, coś takiego było tutaj, już sobie to nie przypominam. A jest. Czwarty, trzeci, mogę sobie zmanipulować. Teraz. Teraz. Teraz to jest właśnie ten wsteczny. Teraz mogę do przodu jechać. No inaczej troszkę to jest. Tak człowiek może się tutaj pogubić. Na takim e, nawet zmianą. Ach, tutaj mnie za bardzo ścięło. Dobra. Garaż. I sobie z tego wychodzę. No, kolejna trasa jeszcze tutaj jest do wyboru. E, to była ostatnia, ten West. West. Tak, kontynuuję i swobodna jazda. Tak jak mówię, w tym odcinku naprawdę będzie pokazanie tych tras, e, samochodów, ale lampy normalnie tu się świeciły wręcz. I jedziemy. To jedna z fajniejszych tras. Tutaj. No, taka dłuższa trasa, nie taka krótka i nawet fajna. Oj, trochę mnie zarzuca. Ach, bączka tutaj zakręciłem. Coś mi się wydaje, że tutaj muszę popracować nad oponami. Inne opony dobrać. Uuu, ale bym się zderzył. A właściwie co tam jest? Do tyłu mogę jechać nawet. Bo to jest swobodna jazda, nie mogę... Nie muszę tutaj do przodu, ale też do tyłu jechać mogę. O, ale tutaj... I... O, ale mnie tutaj podniosło. Jednak mogę tutaj. Ale myślałem, że będę dachował. Szkoda, że tutaj też nie ma czegoś takiego jak uszkodzenia samochodu. No, byłoby też ciekawe. Jeżeli już taki jest naprawdę symulator robiony, to też tutaj uszkodzenia samochodu by były fajne. Albo koszty napraw. Ale by to był wtedy symulator. Bo taka gratka, że tak powiem, dla e, naprawdę takiego gracza, który by miał konkretnie wszystko, naprawdę. Nie tylko mógłby go tutaj złożyć, sprawdzić na tej hamowni, nie tylko różne komponenty tutaj z tego samochodu naprawdę robić, tuningować, malować, ale też naprawiać, jakby coś uszkodził, na przykład przedni tutaj zderzak, czy tą maskę, czy tam tutaj błotnik, czy tam tutaj ten cały próg. To mógłby po prostu sobie tutaj to wszystko powymieniać i nie tylko by był to symulator takiego składania samochodu, ale też naprawy takiego samochodu. Byłoby naprawdę bardzo fajne i myślę, żeby już na tym takim króciutkim odcinku to zakończyć, bo pokazałem, jakie są trasy, jakie są wyścigi i jakie tutaj są modele samochodów, które można po prostu tutaj kupić. Jak Wam się podobało, łapujcie, subujcie, komentujcie, nie zapominajcie o dzwoneczku. Do zobaczenia.